Na tą chwilę, z tego co udało nam się ustalić, mamy zebranych ponad pięć tysięcy złotych. Kolejne wpłaty, z tego co wiem, mają być przed świętami. Masa słodyczy, ubrań, żywności. Czy tysiąc dzieciaków dostanie paczki, tego jeszcze nie wiemy. Dopiero na sam koniec akcji, gdzie jeszcze prowadzą tą akcję na Allegro, trzy koszulki są licytowane, można licytować. Także no, naprawdę na pewno się turniej udał.
Czapeczka, bilecik i program meczowy. sześćdziesiąt złotych po raz drugi, siedemdziesiąt po raz pierwszy.
No, jako wychowanek jestem dumny z tego, że u nas w mieście akurat taka inicjatywa wyszła. Ze strony klubu także pomoc, także jesteśmy naprawdę szczęśliwi, że, że coś takiego u nas się dzieje.